Hejka widzowie na moim kanale, tutaj z tej strony Damian, Szef Kuchni i przepraszam Was bardzo, od dłuższego czasu nie, nic nie ugotowałem, bo miałem jakby przerwę na moim kanale, ale dzisiaj zrobiłem taki koktajl z kilku składników. Tutaj mam składniki, a i składnikiem są potrzebne na początku owoce, czyli grusz, obrana gruszka, obrane, obrane kiwi, banan też musiał być, oraz mamy tak musli, nasiona chia oraz y, szklanka mleka, no i oczywiście y, ta, taki no miernik, no, żeby przygotować tam skór, mieszankę na koktajl. Dobra, za moment wrócimy, dobra, widzimy się za chwilę. Już jesteśmy z powrotem. E, tutaj mamy miernik na przygotowanie tego koktajlu, ale zanim rozpoczniemy, upewnijcie, że subskrybujecie mój kanał wraz ze dzwoneczkiem, dzięki temu nie przegapić kolejnego odcinku i zostawienie łapki w górę pod moim filmem. I napisanie w komentarzu, czy wam się podobało. E, dobra, teraz y, y, wlewamy na początek mleko. Y, następnie y, bierzemy nóżyk, musimy pokroić y, gruszkę. Dobra, dobra, jeszcze drugą połówkę pokroimy. No dobrze. Tak pokrojoną gruszkę to wrzucamy do, do pojemnika, tam gdzie mamy wlewane mleko. Dobra. Dobra. Teraz bierzemy banana. Tylko musimy obrać. Pozbywamy się końcówek. Banana musimy obrać. Skórki też możemy wyrzucić. Dobra, kroimy banana.
Dobra, w sumie na plasterki tak to wszystko zblendujemy. Wrzucamy do pozostałych składników. Następnie mamy kiwi, którego też musimy pokroić. Dobra, pokrojone kiwi wrzucamy do pozostałych składników. Dobra. A teraz dodajemy nasiona chia. Może być tyle. To położymy na bok. I dodajemy trochę musli. No dobrze. Teraz tę całość zblendujemy. Zaczynamy. Dobra, myślę, że już gotowe. No dobrze, i bierzemy teraz szklankę i przelewamy. Już to jakby na później. Dobra, na koniec słomeczka i tak się prezentuje przygotowany. Jejku, czekajcie. Zobaczcie. Tutaj tak się prezentuje przygotowany koktajl. No dobrze, słuchajcie, i tak my widzieliście tutaj przygotowany koktajl, więc do zobaczenia w kolejnym filmie. Mam nadzieję, że już będzie trochę, no krócej, nie będzie już tego. Pomyślimy nad przepisem, bo naprawdę od dłuższego czasu już nie ugotowałem, ale zrobiliśmy taki prosty koktajl. No bo do zobaczenia, pamiętajcie o jednym subskrypcji z dzwonkiem i dajcie lajka. No i do zobaczenia. Pa!